Czwartek, piąty tydzień Wielkiego Postu. Dzisiaj czytania mówią o zaufaniu, o wierze, o tym, co, czego nie jesteśmy pewni, ale czemu możemy tylko dać wiarę. Pierwsza z Księgi Rodzaju. Pan Bóg mówi do Abrama, że zawrze z nim przymierze i przymierze będzie to polegało na tym, że uczynię z niego, uczynię z ciebie wielki naród, będziesz ojcem mnóstwo narodów, że będziesz niezmiernie płodny, a przecież Abraham już młody nie był. No i że odda tobie i tym przyszłym potomkom twoim ten cały kraj. Skąd mógł Abraham wiedzieć, że Pan Bóg nie kłamie? Na czym się opierał? Jaki argument, jaki dowód? Ludzie mówią, dajcie mi dowód, dajcie mi argument, to uwierzę w Pana Boga. Na jakiej podstawie Bóg mógł, na jakiej podstawie Bóg mógłby być prawdomówny? Na jakiej podstawie Abraham mógł uwierzyć? Na żadnej. Jedyną podstawą było słowo. Słyszał to słowo od Boga, uwierzył Bogu na słowo. Trochę jak w małżeństwie, kiedy ludzie stoją przed ołtarzem, mówią, nie opuszczę cię aż do śmierci, będę ci wierny aż do śmierci. Na jakiej podstawie? Co ty możesz wiedzieć? Skąd ty możesz wiedzieć? Wierzę słowu. Poznałem trochę tę osobę i wierzę jej słowu, wierzę jego słowu. Abraham zna już Boga parę rozdziałów. Wie, jaki Pan Bóg jest. Wie, że można mu wierzyć. Ale to jest niesamowite, ta wiara słowu, że tak naprawdę on całe swoje życie oparł nie na argumentach, nie na dowodach, nie na pewnościach, ale oparł tylko i wyłącznie na zaufaniu. Zaufaniu temu, który mu się objawił. Psalm zwraca uwagę na to, że, że to, co Pan Bóg zawarł z Abrahamem, czyli przymierze, że to funkcjonowało. Potomkowie Abrahama, słudzy jego, synowie Jakuba, jego wybrańcy, pamiętajcie o cudach, które on uczynił. Rozmyślajcie o jego potędze. Rzeczywiście. Abraham urodził syna, syn jego urodził następnych, powstaje naród, naród się rozmnaża, powiększa, zdobywa ziemię obiecaną. Na wieki pamięta o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń. Tysiącu pokoleń. Czyż nie jest to fascynujące nawet z punktu widzenia czysto ludzkiej historii, że Abraham, który mógł kiedy żyć, czy tysiąc osiemset lat temu, czy tysiąc siedemset, sześćset, że tak naprawdę daje początek narodowi, który trwa. Cywilizacja egipska minęła, grecka minęła, Sumerowie poginęli, a Żydzi trzymają się jakoś bardzo dobrze. Wbrew temu, że nawet przez wiele stuleci nie mieli swojego państwa. Czy nie jest to jakiś znak?
Czy nie jest też nawet znak, że przecież chrześcijaństwo pochodzi od Abrahama również, że islam pochodzi od Abrahama również? A więc w pewnym sensie Bóg zawarł przymierze z człowiekiem, który dał początek trzem religiom dzisiejszym wielkim, religiom, które stanowią większość tak naprawdę ludzi czy ludzkości na świecie nawet procentowo. Czy nie daje to do, do pomyślenia, że jednak to słowo, które nie miało żadnych argumentów albo nie miało żadnych prób, to słowo okazało się prawdziwe? I tu przechodzimy do Ewangelii, do słów, które mówi Jezus. Jezus powiedział do Żydów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Nie umrzesz. Kto spożywa moje ciało i krew moją, trwa we mnie, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, nie umrze na wieki. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. To mówi Jezus. Mówi rzeczy tak niewiarygodne, jak niewiarygodne Bóg powiedział do Abrama. Uwierzysz czy nie uwierzysz? Szukasz argumentów? Zastanawiasz się, czy to jest prawdziwe, czy nie? Przecież już znasz trochę Jezusa. Znamy Go dłużej niż Abram znał Boga. Znamy Go może nawet głębiej, bliżej, nie wiem. Pewno, że zostaje nam tylko słowo. Zostaje nam tylko słowo, ale aż słowo. Bo to nie jest słowo byle kogo. To jest słowo kogoś, kto, kto umarł i kto zmartwychwstał. Jedynego kogoś, kto zmartwychwstał. Jesteśmy uczniami Słowa. Jesteśmy ludźmi, którzy wierzymy Słowu, ale wierzymy nie byle jakiemu Słowu, wierzymy Bożemu Słowu. I na podstawie tej wiary jesteśmy przekonani głęboko, że Bóg będzie wiarygodny. I skoro obiecał, że będziemy żyć na wieki, będziemy żyć na wieki. Niech On nam w tym błogosławi, żebyśmy nie stracili tego przekonania. Przekonania, które nazywa się wiarą. Wiarą w Jego Słowo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.